Szanowni Państwo, zapraszam na kolejny film. Tym razem będziemy rozmawiać o warunku S P P I, kluczowej kwestii przy klasyfikacji instrumentów dłużnych. Warunek S P P I, przypominam, determinuje nam w ogóle możliwość zaklasyfikowania instrumentu dłużnego do kategorii zamortyzowany koszt, prawda? Za każdym razem, kiedy ten warunek nie jest spełniony, od razu nam to zrzuca wycenę do wartości godziwej przez wynik finansowy, czyli tak naprawdę obie pozostałe metody wyceny, i zamortyzowany koszt, i wartość godziwa przez pozostały całkowity dochód, są uwarunkowane spełnianiem warunku S P P I, czyli Solely Payments of Principal and Interest, czyli wyłącznie płatności odsetek i kapitału. Stąd, tak jak mówię, ten warunek i spełnienie jego jest krytyczne, żebyśmy mogli w sprawozdaniu finansowym na koniec roku wycenić dany instrument efektywną stopą procentową, bo jeżeli on nie jest spełniony, to musimy dokonać wyceny do wartości godziwej. I wiele spółek zaniedbuje niejako zweryfikowanie, czy posiadane przez niej, przez nie aktywa finansowe mogą być rzeczywiście wyceniane zamortyzowanym kosztem. Zaniedbuje to i wycenia instrumenty zamortyzowanym kosztem, które tak naprawdę tego warunku S P P I nie spełniają i powinny być wyceniane do wartości godziwej przez wynik finansowy. Dlatego dzisiaj powiemy sobie, jakie cechy musi mieć instrument, żeby ten warunek ostatecznie był spełniony. Warunek S P P I oznacza, że instrument ma odsetki, które zgodnie z tym, co mówi standard, obejmują tylko dochody odpowiadające podstawowej umowie kredytowej, czyli tylko takie plain vanilla odsetki są w umowie. Takie odsetki, które są zwykłe i akceptowalne przez standard, to są odsetki, które odzwierciedlają wartość pieniądza w czasie, ryzyko kredytowe, płynność i jakieś tam narzuty z tytułu marży zysku dla pożyczającego. Te cztery elementy odsetek są akceptowalne. Jeżeli w naszym instrumencie, który rozważamy, odsetki wynikają tylko i wyłącznie z tych czterech instrumentów, to będzie taki instrument spełniał wymóg S P P I i może być wyceniany poprzez zamortyzowane dyskonto. Jakie instrumenty nie będą spełniały? Ano na przykład instrumenty, które mówią, ja Ci pożyczę sto złotych, a Ty mi oddasz te sto złotych plus powiedzmy zero przecinek jeden procent odsetek plus pięćdziesiąt procent zysku z inwestycji w cokolwiek, galerię handlową na przykład. Albo ja Ci pożyczam sto złotych, a Ty mi oddasz sto złotych plus minus zmiana ceny złota w tym okresie. Tego typu instrumenty nie spełnią nam warunku S P P I i one z automatu muszą być wyceniane do wartości godziwej przez wynik finansowy. Dlaczego? No bo właśnie odsetki w nich są zdefiniowane nie jako prosta umowa kredytowa, tylko są uzależnione od czegoś innego. W pierwszym przypadku od zysków z jakiejś inwestycji, w drugim przypadku od ceny towaru. Szanowni Państwo, tyle ode mnie w tym zakresie. Bardzo Państwu dziękuję. Jak zwykle zapraszam do oglądania innych filmików i jak zwykle zapraszam do komentowania i zgłaszania pytań. Mam nadzieję, że na wszystkie będziemy w stanie odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.